Cześć, witajcie na 300Kultura. Ja jestem Grzegorz, po drugiej stronie
Krzychu.
I z lekkim opóźnieniem, od razu przepraszamy, no ale też dużo własnych takich różnych zajęć mieliśmy. Będziemy podsumowywać trzeci sezon Westworld, czyli no w naszym wypadku to będą też odcinki 7 i 8, no i takie ogólne spojrzenie na cały ten trzeci sezon. No i teraz, Krzychu, ty pewnie chcesz się pochwalić, bo przewidziałeś pewną jedną rzecz związaną z tym trzecim sezonem i tym, jak to się może zakończyć.
Znaczy tak, ale tak jak to tam mówiliśmy w rozmowach między sobą, że przewidzenie tego finału nie było chyba aż takie trudne. Czy można było się spodziewać, że mianowicie Dolores się poświęci, tak, dla ogółu całego, chociaż do końca nie możemy powiedzieć, czy ona naprawdę zginęła.
No to też jest, nie? Taka furta, w którą nas ten sezon, z którą nas ten sezon zostawia. Ale zanim do tego dojdziemy w ogóle, no to siódmy odcinek, nie? Tak pokrótce wydaje mi się można do niego nawiązać, bo to był odcinek przedostatni, a te przedostatnie odcinki to przeważnie były takie, że działo się faktycznie dużo. I wydaje mi się, że ten był właśnie takim odcinkiem, który nie dość, że zrobił nam fajny fundament pod finał, no to też dużo rzeczy wyjaśnił.
Tak, no bo właściwie ten siódmy odcinek można powiedzieć, że sprowokował ósmy, co się wydarzy i moglibyśmy pewni, że dojdzie do takich ostatecznej rozgrywki, ale faktycznie wyjaśnia całą historię Caleba, którego tak naprawdę no mogliśmy się tylko domyślać, skąd on się w ogóle wziął, dlaczego on tam jest, bo no wiedzieliśmy, że uratował Dolores, ale nie wiedzieliśmy, że ona to wszystko zaplanowała, można powiedzieć.
No właśnie, bo przez te wszystkie odcinki to było trochę tak teasowane, że to zasadniczo on będzie tym pomocnikiem, a ona będzie tym wykonawcą, tą osobą, która tak naprawdę stanie na czele tej rewolucji, no ale się okazało, że to jest zupełnie na odwrót, nie? I że faktycznie Dolores przygotowała ten cały misterny plan, ale tym wodzem, tym kimś, kto właśnie ma stanąć na czele rewolucji, to ludzkiej rewolucji, no jest właśnie Caleb, nie? I to też fajnie jest wytłumaczone całe tło, cała głębia tego wyboru, dlaczego tak się stało, kim on się cechuje, no bo to wcale nie jest tak, że on jest jakimś tępym osiłkiem czy zwykłym zabójcą, tylko człowiekiem, który potrafi krytycznie dokonać wyboru, nie?
Znaczy, tak, on był tym outsiderem, więc od razu można było zakładać, że będzie troszeczkę inaczej postępował niż reszta społeczeństwa, że będzie mógł tego wyboru dokonywać, że nie będzie zdany na los, który przypisze mu maszyna.
A to było też fajne, a propos właśnie tego wprowadzenia, o którym mówimy, że tak właściwie do końca, mimo że te karty gdzieś tam były odkrywane i faktycznie ta historia Caleba jest pokazywana, oni do tej Sonory się udają, żeby tam wydobyć z tego Salomona ten plan tej rewolucji, tak, żeby go potem wprowadzić do tego całego Roboama, tak? I te karty są odkrywane, ale tak do końca nie wiesz, nie? Czy Dolores tego Caleba wykorzysta, czy może ma wobec niego jakieś takie bardziej konkretne plany, czy tylko jako narzędzie go będzie używać. I to wszystko fajnie się zazębia w tą relację między nimi, bo od początku ona jest budowana taka niby chłodna, niby takimi sobie mówią prostymi słówkami, prostymi zdaniami, ale z drugiej strony widać, że jakaś więź od początku się fajna zawiązała i to jest właściwie tutaj kontynuowane, nie?
Znaczy wiesz, wszystko chyba zmierzało do tego, żeby ona mogła mu ukazać jego prawdziwą przeszłość, żeby w końcu poznał tą prawdę, bo zakładam, że ona już miała jakieś informacje na ten temat. Może nie kompletne, ale wiedziała, co się może wtedy wydarzyć, że wtedy ostatecznie jej tak zaufa i zrealizuje jej plan.
Mhm. A scena walki? Scena walki, bo w siódmym sezonie znowu była scena walki i to dość fajna. Maeve i Dolores, taki jeden z mocniejszych punktów, nie?
Znaczy nimi ogólnie między tymi dwiema postaciami jest taka dobra chemia, jeżeli chodzi o rywalizację, bo <laughs> wiadomo, że każda chce na swoją kopyto jakieś tam wykorzystać sytuację. Ale no, naprawdę widowiskowo to wszystko wyglądało.
Ale to też ta relacja, o której mówisz, że właśnie, że między nimi jest ta rywalizacja, to ona potem im bliżej końca ulega to wszystko przemianie pewnej, nie? Od tej powiedzmy takiej roboczej nienawiści, bo trzeba wykonać zadanie i dlatego Maeve powiedzmy musi być w opozycji do Dolores, po takie zrozumienie, po jakby współczucie nawet na końcu. Super to jest grane wszystko.
Znaczy jednak Dolores ma tą moc przekonywania do siebie osób, więc zrobiła to każdym możliwym sposobem, żeby jednak Maeve przekonać do siebie i pokazać jej, że nie można ufać do końca ludziom, że oni ich stworzyli, ale ich wykorzystywali i tak się będzie działo cały czas.
No plus dostaje wyjaśniony taki jeden ważny case, nie? Że to Dolores była pierwowzorem wszystkich hostów, pierwszym takim normalnie funkcjonującym, więc no, tak można powiedzieć, że cząstka jakby tej jej jaźni jest w każdym potem normalnym działającym hoście, nie?
Tak, ale tutaj mieliśmy już chyba wzmiankę w drugim, czy nawet w pierwszym sezonie, że to Dolores była tym pierwszym hostem, że jest najstarszy w parku i nadal działający, więc można było się sugerować tym, że większość hostów, czy wszystkie zostały stworzone na podstawie jej jakby funkcjonowania.
No niby tak, nie? No w sumie najstarszy, no to można było tak wnioskować, nie? A tu jakby ona sama to z taką też premedytacją i z takim wyrachowaniem powiedziała, że hej, wy tutaj chcecie mieć jakieś swoje własne cele albo stawać przeciwko mnie, a tak naprawdę wszyscy jesteście trochę takimi moimi dziećmi poniekąd, nie? Nawet.
No tak, tak dokładnie, tak było, ale na przykład, bo nie będziemy tu się oczywiście znowu sugerować z odcinkami, tylko będziemy płynnie przechodzić, to <laughs> dalej mam wrażenie, że nawet w momencie, kiedy Serac ją złapał i już ją podłączyli, to ona dalej wszystko kontrolowała.
Pewnie.
To dalej, no tak, no bo jej o to chodziło, żeby ona się mogła podłączyć do tego systemu.
Myślisz? No i o to chodziło, że w ten sposób jakby realizuje ten swój cel, tak? Czyli to, żeby przekazać tą władzę, przekazać tą jakby kontrolę nad tym Roboamem właśnie Calebowi, nie? Bo też dowiadujemy się, że no, Serac tu był tak fajnie teasowany jako ten mega czarny charakter, no a się okazuje, że on był naprawdę taką marionetką, nie? Bo cały czas miał tam jakieś podszepty do ucha z tych scenariuszy, z tego Roboama, no i on nie był taki w pełni samodzielny, nie?
Tak, no, a też zauważmy, że tam scenę chyba wcześniej, kiedy była kolejna walka Maeve z Dolores, no to jednak Dolores darowała jej życie, bo mogła ją zabić, a odpuściła jej, no ale wiemy, potem pojawiła się Charlotte i wszystko się skomplikowało, ale to też jest coś, co przewidzieliśmy, że jednak Charlotte w pewnym momencie ją zdradzi za te krzywdy, które jej jakby wyrządziła.
No też ona jakby była, na początku się zmagała z tymi uwarunkowaniami tej prawdziwej Charlotte, ale kiedy się jakby tego pozbyła, no to zdołała wyjść na taką prawdziwą własną niepodległość, nie? I nagle się okazało, że no to skoro ona ma tutaj tą, jak to się mówi czasem, Haylores, tak? To te różne takie gry słów są, no to też ma taką władzę i nagle się okazuje, że ona może realizować własne cele, nie? Czyli tak naprawdę dochodzi nam jeszcze jeden gracz, taki duży gracz, nie?
Tak, ale tutaj wtrącę jeszcze swoją małą teorię, bo tak trochę o tym myślałem i też mi się wydaje, że Dolores przewidziała zdradę Charlotte, bo zauważ, że gdy była mowa, kiedy szukali klucza w jej umyśle, to ona powiedziała, że w życiu by sobie nie zaufała i tego klucza nie umieściła w swoim umyśle. No, czyli już można było zakładać, że ta zdrada była nieunikniona, ale co potem z tej zdrady wynikło właśnie?
Więc mamy to w scenie po napisach.
No, to jest jakby osobna sprawa, że Charlotte jakby szykuje swoją nową armię hostów z tymi świadomościami z parku tych wszystkich uczestników tej gry. No i to ciekawie się zapowiada. To się to ciekawie zapowiada, bo to w połączeniu z tą całą rewolucją i z tym, co się tak naprawdę na świecie działo, a no umówmy się, że nie wiemy jak dokładnie ta rewolucja, jak ten koniec świata powiedzmy się faktycznie odbędzie, bo w końcówce widzimy wybuchy jakieś, tak?
Znaczy, wiemy o tym, że jedna osoba będzie znała to zakończenie, czyli Bernard.
No właśnie, bo Bernard widział jakby ten Eden hostów, to jest raz, ale też w scenie po napisach widzimy, że on się budzi i no ja zakładam, że on się obudził już na długo po tym, jak powiedzmy jakaś apokalipsa nastąpiła.
No, trochę tam był przykurzony.
Bo widać, że mogło trochę czasu minąć. I ja tak się zastanawiam, czy na przykład to nie będzie oznaczało, że wrócimy do jakichś czasowych linii, typu, że faktycznie Bernard będzie tym, z którego perspektywy będziemy widzieć ten świat już po tym zniszczeniu, po tej rewolucji, a jakby tą drugą płaszczyzną czasową będzie ta, gdzie będzie już Caleb, nie? Tak normalnie na bieżąco po tym, co się działo w finale w trójce.
Znaczy może być tak, że właśnie to co mówisz, będzie się taki timeline będzie czasy po apokalipsie czy po rewolucji i jakby z jego perspektywy będziemy się cofać w czasie, co się działo. No bo zakładam, że on mógł już zobaczyć jakąś cząstkę przyszłości czy jakiegoś planu, który był przygotowany. Więc tak to powinno być chyba realizowane. Oczywiście jak będzie ten czwarty sezon, bo póki co to nie ma żadnych zapowiedzi chyba.
Nie, no już jest zamówiony.
A, to tak, to mogło.
Już jest zamówiony, mimo tego, że na przykład trzeci sezon wcale się nie cieszył jakąś gigantyczną oglądalnością, a to miał być jeden z takich flagowców HBO na ten rok i to się dalej przyjemnie ogląda.
Faktycznie, tak.
I to jest lepsze niż drugi sezon. Ale to chyba tak nie trafiło do ogółu, nie poszło na taki podatny grunt, jakby się mogło wydawać, nie?
Znaczy, to też tutaj, tak jak rozmawialiśmy przed wejściem <laughs> na wizję, to Westworld to jest ciężki serial w sensie do oglądania, bo trzeba go zrozumieć i przy okazji się dobrze bawić. No to nie mówię, że ludzie tego nie umieją, ale jest to czasami ciężkie przy oglądaniu seriali czy ogólnie filmów. Że musisz się zastanawiać cały czas nad czymś.
No to nie jest taki serial, wiesz, że wrócę z pracy, wstawię sobie jajko i tam mi się gotuje, ja sobie obejrzę serial, nie? W międzyczasie.
No. <laughs>
No tylko jednak trzeba przysiąść, bo ja też się na przykład chytałem na tym, że tam jakiś jeden odcinek po łebkach obejrzałem, no i musiałem wrócić, bo coś mi tam umknęło, nie? I to jest ta kategoria po prostu serialu, gdzie faktycznie musisz tak się no, mocno w tą fabułę wgryźć. No to jest coś jak ten kasus Darka, nie? Że też przegapisz jedną małą rzecz, jeden mały fakt, no i leżysz, musisz wracać i jeszcze raz to przerobić, no bo to tak jest złożone, że to jest pełna taka całość, nie?
Znaczy, a tak, tylko że widzicie, że my na kanale poświęcamy jednak Westworldowi bardzo dużo czasu, bo rozbiliśmy go jak poza Grą o Tron, to na odcinki omawiamy go, więc dla nas jest to naprawdę dosyć, dosyć istotny i serial w całym jakby kategorii, która ostatnio wyszła.
No dokładnie, dokładnie. Dobra, no ale to jakbyśmy takie trochę powróżyli z fusów i się zastanowili, to w tym czwartym obstawiam, że to może być ostatni, czy faktycznie to jest materiał na taką dłuższą post-apo science fiction sagę, która jeszcze tam wyniknie na dwa, trzy sezony.
Nie, ja bym obstawiał, że to jest jednak ostatni sezon, bo dostaliśmy w dwóch pierwszych sezonach wyjaśnienie całego parku. W trzecim mamy wyjaśnienie całego planu Dolores. No a w czwartym będzie jego realizacja, tak to będzie wyglądało.
Ja myślę, że Dolores w jakiejś postaci wróci jeszcze, w sensie ta aktorka. I nie mówię tutaj o jakichś flashbackach, tylko czy ona będzie odgrywała powiedzmy jakąś ważną wciąż rolę. Nie tylko rolę w sensie, że to jest jej plan, jej wizja, tylko tak namacalnie.
Znaczy, ja zakładam, że Charlotte w całym swoim planie gdzieś się pogubi i jednak będzie potrzebowała jej pomocy, a jak wiemy, ona ma tą perłę, dzięki której będzie mogła ją odtworzyć, więc zakładałbym, że w pewnym momencie będzie potrzebowała jej pomocy i ją zrekonstruuje na nowo.
No, też mam takie zdanie, że jednak no, tu też Dolores to jest jeden z takich powiedzmy koni pociągowych tego serialu. No i to główna postać, nie oszukujmy się, w tym sezonie była na pierwszym planie, na przykład inne postaci troszkę były dalej. Bernarda było mniej i tak właściwie ta jego rola była wciąż jakby jako tego zaworu bezpieczeństwa. No, dostał w finale fajniejszą scenę, gdzie faktycznie był w tym domu tej babki starej od Arnolda, nie?
Tak, to tam.
I był jakby ciągle tym, który może powściągnąć pewne rzeczy. William w końcówce się pokazał, no ale prawdziwy William dostał kosę w szyję, a facet w czerni jakby żyje, nie? Czyli Ed Harris zostaje, powiedzmy, dalej.
Czyli będziemy można się spodziewać, że on będzie miał znaczącą rolę w czwartym sezonie, że Wiadomo, że to już nie będzie on, ale dalej Ed Harris to jednak.
No dokładnie. No i też tak mi się wydaje, to co ty mówisz, że ja bym się tu akurat zgodził, że no też to ta oglądalność, no ona poleciała. Wydaje mi się, że no wiesz, HBO to nie jest charytatywna jakaś firma i póki to faktycznie tak nie zdechnie jakąś śmiercią naturalną, to wydaje mi się, że będą chcieli dużym finałem to zakończyć i że ten ostatni sezon będzie miał fajną maszynę promocyjną jako już faktycznie reklamowane zwieńczenie całej serii. No bo to też, no ile można, nie? Przeciągać takie rzeczy.
A czy wiesz, dla nas z perspektywy naszej to jest super serial, bo możemy go rozkładać na czynniki pierwsze, jakieś domysły, teorie. Tutaj jest duże pole manewru, więc.
A, no to pewnie. Reddit na przykład się już rozgrzał bardzo mocno do czerwoności z teoriami na temat ostatniego sezonu. Wydaje mi się, że też można nad tym popracować i troszkę rzeczy porozkminiać. No, aczkolwiek jak właśnie tak się patrzy na recenzje, na jakieś omówienia Westworldu, to poza tą taką ścisłą grupą zapaleńców, no, nie dołącza nikt nowy, nie? I to jest trochę takie niepokojące. I to też raczej będzie ten gwóźdź do trumny, nie? Że coś się powoli kończy. Chociaż kto wie, czy na przykład na popularności Cyberpunka, nie? Bo teraz będzie wychodził Cyberpunk pod koniec roku, więc to też może napędzić trochę na jakieś science fiction modę, powiedzmy nową modę, więc kto wie, kto wie.
A czy dużo takich recenzji też oglądałem i tam właśnie ludzie opowiadają, że o kurczę, zawiedli się na tym Westworldzie, bo spodziewali się takiego, nie wiem, science fiction albo bardziej przemyślanego i tam pojawia się ten Devs, tak?
Mhm.
No tutaj to jest całkiem inna liga. Devs to naprawdę był dobry serial, ale Westworld jednak. Znaczy jestem bardziej zżyty z tym serialem, więc. <laughs>
No to też pytanie, czy oni powinni pójść już w trójce w takie hard science fiction, w takie hard futurystyczne kino, takie wiesz, bardzo, bardzo poważne, zaawansowane, czy jednak takie trochę ugrzecznione, ugładzone, jak to faktycznie było. No moim zdaniem, gdyby poszli za mocno, no to by było trochę takich zarzutów jak pod adresem dwójki, że za bardzo, że za mocno zagmatwane, że w sumie już wymyślacie nie wiadomo, o co wam chodzi tak naprawdę, bo takie zarzuty były w dwójce, że trochę to już było takie te twisty na siłę, w sensie każdy odcinek dawał jakiś nowy twist, także musi się pojawić absolutnie, bo bez tego to znaczy, że jest za prosto, nie?
Tak, no to też zmusza właśnie do myślenia, że jeżeli Nagle w którymś odcinku coś się tak zaskoczy, że nie byłeś w stanie tego przewidzieć, no to dla serialu to jest dobrze. Ale z drugiej strony, jeżeli tego jest naprawdę tam włożone multum takich twistów i zmian akcji, no to niekoniecznie.
No właśnie, bo jeśli faktycznie ten twist twistem pogania, to się robi trochę męczące, nie? W sensie nie dostajesz w ogóle oddechu, żeby cieszyć się samą fabułą, tylko co chwilę rozkminiasz, aha, a to było ja tak, czy tak? A może oszukali mnie, może w ogóle to jest postawione na głowie. Więc to też nie jest dobrze i trzeba znaleźć gdzieś ten balans, nie? Taki złoty środek.
Tak, tylko że do ludzi, do których nie przemawia, że to jest serial science fiction, no to od pierwszego sezonu widać, że to jest science fiction, no. Park rozrywki z hostami, z robotami, tak.
No chociaż ja pamiętam, że przy okazji pierwszego sezonu, jak tam ze znajomymi niekiedy gadałem, to ej, a widziałeś ten nowy serial taki western?
No sorry.
Ja mówię, jaki western? No ten serial western, Westworld, coś tam. Ja mówię, to nie jest w ogóle żaden western, nie? Nie, nie. No i to tak niestety było.
No właśnie, bo masz wystrój Dzikiego Zachodu, to od razu musi być western, no. Znaczy to był odgrywany western, ale nie w tych realiach prawdziwych, światowych.
Tak, aranżacja parkowa. No dobra, jakbyś tak miał wystawić jeszcze na sam koniec finałowo jakąś taką cenzurkę w postaci noty, powiedzmy od 1 do 10, gdzie 10 to jest wiadomo klasa światowa, a 1 poniżej krytyki, to gdzie byś włożył Westworld trzeci sezon?
A czy tak biorąc pod uwagę te trzy sezony, to obstawiam, że to jest najlepszy z nich wszystkich i zasługuje co najmniej na takie dobre 7,5.
No to jeszcze podaj oceny z poprzednich sezonów twoje, tak dla porównania, żeby znać skalę.
O kurczę, a czy ja wtedy potem jakieś gafy nie zrobię, jak przyznawałem wcześniej ocenę, a teraz powiem coś innego, ale
Nie, nie, to teraz jakbyś po prostu miał z głowy nawet powiedzieć.
po prostu każdy byłby o połówkę w dół, tak? Czyli jedynka 7, a dwójka 6,5. Czyli widzimy, że jest ta tendencja taka, no w sumie parabola, bo raz jest wysoko, potem trochę spada i znowu do góry, ale myślę, że w czwarty, żeby jeszcze na tą ósemkę się wzbije.
No dla mnie pierwszy sezon to było takie 8,5 spokojnie, wydaje mi się, bo chyba jednak najlepszy mimo wszystko uważam, że był. Drugi sezon to było takie, no ja wiem, 4,5, 5, bo jednak trochę mnie zawiódł, właściwie trochę, no bo po pierwszym mocno mnie zawiódł. A ten tak 6,5, 7 to wydaje mi się, że to jest adekwatna ocena. Więc też porównywalnie powiedzmy mamy, nie?
No, wiadomo, że nie musimy się co do konkretnej oceny zgadzać, ale mamy zgodę co do tego, że drugi był najgorszy.
Dokładnie. No dobra, no to co, to będziemy chyba kończyć już. Pamiętajcie, to nie jest serial do gotowania jajka. <laughs> Tylko po...
No, zdecydowanie. Zależy jakie, bo jak na miękko, no to chyba krócej.
To jest poważna produkcja, a to faktycznie skłania do pewnych przemyśleń, co jest też dodatkową wartością. Ale nie jest to taka wersja hard, że tam faktycznie nad sensem życia trzeba myśleć przez cały tydzień i czytać Lema czy innych jakichś futurystów, więc okej.
Znaczy, ma coś takiego, że daje do myślenia, ale też cieszy oko, więc bardzo dobre połączenie.
Dokładnie. Dokładnie. No i co? Tym akcentem chyba pozytywnym będziemy kończyć.
Myślę, że tak.
Mamy nadzieję, że te produkcje około Westworldowe, bo oprócz podsumowań to jeszcze były zapowiedzi, wam się podobały. My się bawiliśmy bardzo dobrze. No i co? Wydaje mi się, że czekamy na czwarty sezon. 2 lata, tak jak mówiłeś. Pewnie.
No, biorąc pod uwagę takie zawirowania teraz z różnymi produkcjami, to kto wie, czy nawet nie 3, bo jakieś tam obsuwy mogą być, więc... Ale miejmy nadzieję, że jednak dotrzymają tych terminów i 2 lata to będzie ten czas.
Dokładnie. No dobra, a to w takim razie od nas wszystko. Wchodźcie na nasze kanały.
Dokładnie.
Dzięki za przekroczenie granicy, bo to wasza zasługa oczywiście, 400 tysięcy na naszym najpopularniejszym filmie o Harrym Potterze. No i co? Odwiedzajcie nas, lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie, jeśli uważacie, że jest co. A my się żegnamy w takim razie. Byli z wami
Krzychu.
i Grzegorz. Do usłyszenia.
Cześć.
Cześć.